W tym filmie poruszymy temat hipoglikemii w cukrzycy typu drugiego. Powiem Wam, co może ją wywoływać, czym może grozić nieodpowiednia reakcja na niskie stężenie cukru i w jaki sposób możemy zapobiegać niedocukrzeniom. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. W poprzednich filmach z tej serii rozmawialiśmy już o hipoglikemii w takim szerokim, ogólnym ujęciu, a także w kontekście cukrzycy typu pierwszego. Wiemy już, jak definiuje się niedocukrzenie, jakie są jego możliwe przyczyny przy cukrzycy typu pierwszego i jakie mogą być powikłania ciężkiej hipoglikemii. Dzisiaj natomiast omówimy sobie problem niedocukrzenia w kontekście cukrzycy typu drugiego, ponieważ pacjentów z tym schorzeniem problem hipoglikemii również dotyczy. Hipoglikemia jest stanem, w którym zmierzone stężenie cukru jest niższe niż siedemdziesiąt miligramów na decylitr, niezależnie od występowania objawów. Każda osoba z cukrzycą jest inna, więc objawy hipoglikemii również mogą być inne u każdego pacjenta. W epizodach lżejszej hipoglikemii najczęściej wymieniamy takie objawy jak zwiększona potliwość, uczucie głodu, drżenie rąk, osłabienie czy szybszą pracę serca. Cięższa hipoglikemia może dawać kolejne objawy, jak problemy z pamięcią, problemy z koncentracją, drgawki czy zapadnięcie w śpiączkę. Musimy podkreślić, że nieodpowiednia reakcja na hipoglikemię lub jej brak mogą być przyczyną zgonu. A jak często występują epizody hipoglikemii wśród osób z cukrzycą? Szacuje się, że w Polsce diabetycy doświadczają rocznie hipoglikemii ponad dwieście tysięcy razy. W dwa tysiące piętnastym roku w jednym z badań próbowano ocenić, czy hipoglikemia częściej występuje wśród osób z typem pierwszym czy z typem drugim cukrzycy. Wykazano, że więcej epizodów niedocukrzenia występuje u osób z typem drugim, jednak nie powinno to dziwić. Na ten typ cukrzycy choruje około dziewięćdziesiąt procent diabetyków. Zanim przejdziemy do bezpośrednich przyczyn hipoglikemii, musimy powiedzieć sobie o czynnikach, które mogą zwiększać ryzyko niedocukrzenia. Możemy wymienić między innymi wiek osoby z cukrzycą. Okazuje się, że im jesteśmy starsi, tym ryzyko rozwinięcia się ciężkiej hipoglikemii jest większe. Czas trwania cukrzycy. Im dłuższy czas z chorobą, tym również większe ryzyko. Nieświadomość hipoglikemii. Rozwija się ona przede wszystkim w wyniku neuropatii autonomicznej i pogłębia się na skutek częstych epizodów hipoglikemii. Czyli im częściej będziemy doświadczać hipoglikemii, tym słabiej będziemy odczuwać jej objawy.
Jeżeli zaś chodzi o bezpośrednie przyczyny hipoglikemii wśród osób z cukrzycą typu drugiego, to jest to temat bardzo złożony, a lista przyczyn może być długa. Spowodowane jest to przede wszystkim wieloma możliwościami leczenia. Terapia cukrzycy typu drugiego może opierać się wyłącznie na samej zmianie nawyków żywieniowych, mogą być włączone leki doustne lub inne leki przeciwcukrzycowe albo terapia insuliną. Każdą z tych terapii cechuje inne ryzyko hipoglikemii. Pacjent, u którego wdrożona zostaje nowa terapia, powinien być odpowiednio poinformowany przez lekarza o ryzyku niedocukrzenia oraz znać czynniki, które zwiększają ryzyko jej wystąpienia. Powinniśmy szczególną uwagę zwrócić na zalecone pory przyjmowania leków, ustalone godziny posiłków oraz ich wielkość, czas trwania i pory dnia, w których podejmujemy aktywność fizyczną, interakcje mogące wystąpić pomiędzy przyjmowanymi lekami. Abyście lepiej zapamiętali, jak ważne jest przestrzeganie zaleceń, posłużę się kilkoma obrazowymi przykładami. Załóżmy, że podaliśmy sobie insulinę do obiadu. Zadzwonił jednak do nas telefon, zapomnieliśmy przez to o zjedzeniu posiłku. Rozmowa się przeciągnęła, w wyniku czego stężenie cukru spadło nam niebezpiecznie nisko. Inna sytuacja. Podaliśmy określoną ilość insuliny do posiłku, zjedliśmy go i postanawiamy, że zaraz po jedzeniu pójdziemy na przejażdżkę rowerem. Może to również spowodować hipoglikemię. Takie życiowe sytuacje mógłbym tutaj mnożyć. Najważniejsze jest jednak znać swoją terapię i znać czynniki, które mogą spowodować spadek poziomu cukru. Chciałbym, abyście zapamiętali dwie najbardziej istotne sprawy. To, jak ważne jest pamiętanie zaleceń lekarza i trzymanie się ich oraz to, w jaki sposób poradzić sobie z hipoglikemią, jeżeli już się zdarzy. Dlatego teraz rozwiniemy sobie to drugie zagadnienie. Najważniejsza sprawa to oczywiście znajomość objawów hipoglikemii. Zawsze reagujmy na objawy niedocukrzenia z kontrolowaniem stężenia cukru za pomocą glukometru, który każdy diabetyk powinien mieć przy sobie. Nie powinniśmy bazować jedynie na swoich odczuciach. Jeżeli wynik na glukometrze wskazuje wartość niższą niż siedemdziesiąt miligramów na decylitr, powinniśmy zastosować zasadę piętnaście na piętnaście. Polega ona na zjedzeniu piętnastu gramów węglowodanów prostych i zmierzeniu stężenia cukru po piętnastu minutach. Jeżeli po tym czasie wynik nadal będzie niższy niż siedemdziesiąt miligramów na decylitr, powinniśmy ponownie zjeść piętnaście gramów węglowodanów i powtarzać tę procedurę do skutku.
Węglowodany proste można znaleźć w gotowych produktach dedykowanych właśnie takiemu stanowi, jakim jest niedocukrzenie. Należą do nich glukoza w żelu zawierająca jeden wymiennik węglowodanowy, czy kostki dekstrozy, każda po pół wymiennika węglowodanowego. Dzięki tym produktom można w precyzyjny sposób przyjmować ratunek w razie wystąpienia hipoglikemii bez ryzyka późniejszego przecukrzenia. Innym sposobem może być rozpuszczenie dwóch łyżeczek zwykłego cukru w wodzie. Ostatecznością jest spożycie słodkich napojów. Dlaczego? Ponieważ możliwe, że w hipoglikemii będziemy mieli ochotę wypić całą szklankę takiego napoju, a to może później spowodować zbyt wysokie stężenie cukru we krwi. Przykładowo cała szklanka soku może zawierać aż dwa i pół wymiennika węglowodanowego, czyli znacznie za dużo niż możemy potrzebować. Ponadto niezwykle ważną kwestią jest poinformowanie swojego najbliższego otoczenia o tym, że chorujemy na cukrzycę i o tym, że może przytrafić nam się hipoglikemia. Nasi bliscy powinni doskonale wiedzieć, jak nam w takiej sytuacji pomóc. Pamiętajmy, że w skrajnych sytuacjach niezbędne może okazać się wezwanie karetki pogotowia. Hipoglikemia niewątpliwie jest bardzo niebezpiecznym stanem. Jeżeli w porę nie zareagujemy na pierwsze objawy niedocukrzenia, może dojść do ciężkiej hipoglikemii, do śpiączki, a nawet do zgonu. W wyniku hipoglikemii możemy się przewrócić, a to często może skutkować urazami, zwichnięciami czy złamaniami kończyn. Późnymi powikłaniami częstych epizodów hipoglikemii mogą być między innymi miażdżyca tętnic, częstsze występowanie udarów czy zawałów mięśnia sercowego. Wiele badań wskazuje też na to, że częste epizody niedocukrzenia mogą powodować częstsze występowanie demencji. Aby skutecznie zapobiegać epizodom hipoglikemii, powinniśmy przede wszystkim odpowiednio monitorować swoje stężenie cukru, powinniśmy odpowiednio reagować na pierwsze objawy niedocukrzenia i nie dopuszczać do dalszego spadku. Ponadto powinniśmy odnotowywać każdą sytuację, w której doświadczyliśmy hipoglikemii i przedstawić ją lekarzowi przy najbliższej wizycie, również podczas telewizyty. Tylko w ten sposób lekarz będzie w stanie wprowadzać odpowiednie zmiany w naszej terapii. W następnym filmie z tej serii zajmiemy się tematem pierwszej pomocy przy ciężkiej hipoglikemii. Zapraszam Was już teraz, więc żeby nic Was nie ominęło, zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem i subskrybujcie mój kanał, żeby niczego nie przegapić. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów, cześć!